Witajcie, w tym filmie zrobimy sobie najgorszą z możliwych sprzedaży solo i sprawdzimy, czy w ogóle da się ją zrobić grając samemu. Więc dobra, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do konkretów, o co chodzi. Chodzi o to, że tą sprzedażą jest post-op. Dobrze każdemu znana furgonetka, bardzo wolna. I sprawdzimy, czy solo da się to zrobić. A jak nie wiecie, to jakiś czas temu Rockstar zwiększył czas sprzedaży dla solo graczy na wytwórniach i na bunkrze, więc dobra, sprzedajmy to sobie. Więc dobra, sprzedajemy i mam nadzieję, że będzie post-op. Zobaczmy, co mi się tu trafi. Ech, śmigłowiec, dobra, to muszę odczekać nową sesję. Teraz zróbmy sobie drugie podejście i mam nadzieję, że wylosuje mi post-opa, więc zobaczymy, co będzie. Ech, łódki. Pech. Jestem zaś w wytwórni. Kupimy sobie zasoby, bo jest to inna wytwórnia, więc kupmy. I sprzedajemy towar. Mam nadzieję, że trafi mi się post-op, więc zobaczymy zaraz. Jest post-op w końcu. Fajnie. Jak widzicie, mamy trzy furgonetki i czterdzieści pięć minut. Zbliżamy się teraz do ostatniego checkpointa. Jest trzydzieści trzy minuty do końca. Przywołam sobie od razu opresora i dostarczymy paczuszkę. trzydzieści dwie minuty do końca, a zostały dwa post-opy. Powinno się to udać. Zbliżamy się do ostatniego punktu dostawy drugą furgonetką. Jest dwadzieścia dwie minuty do końca, więc jak widać na pewno mi się uda zrobić tą sprzedaż samemu. Ale czas, jaki to zajmuje, to dramat. Zostało dwadzieścia minut do końca i teraz idziemy sobie ostatnią furgonetką. Jak widzicie, za kilkanaście sekund skończyłby mi się czas, jak Rockstar nie zwiększyłby o pięćdziesiąt procent czasu sprzedaży dla solo graczy. cztery, trzy, dwa, jeden. I w tym momencie byłby koniec. Dostarczyłbym dwanaście na piętnaście paczek. Dobrze, że zwiększyli ten czas, bo tak to da się zrobić nawet najtrudniejszą sprzedaż solo. A kiedyś było to niemożliwe. No i teraz dostarczamy sobie ostatnią paczuszkę, piętnastą, ponad dziesięć minut czasu w zapasie miałem.
Myślałem szczerze, że będzie gorzej względem czasu z zapasem, bo spodziewałem się dwóch trzech minut. Teraz opuszczamy G T A Online, żeby nie mieć nalotu. No i to by było wszystko w tym filmie. Jak widać, da się zrobić post-opa solo i to z całkiem sporym zapasem czasu. No i to było wszystko, co miałem wam do pokazania w tym materiale. Trzymajcie się, do następnego filmu, pa pa.